Cześć! Dzisiaj chcemy zrobić coś, co usprawni moją pracę, a być może i Wam. No zobaczcie, to jest moja korowarka warsztatowa. No tak, na korbę nie będę jej używał, no bo trochę schodzi czasu. Wkrętarka fajnie jest, ale trzeba obsługę mieć oburęczną, czyli ciach i tutaj wkrętareczkę włączamy, więc już jest troszkę gorzej. I co sobie postanowiłem? Na jednym z ostatnich filmów kupiłem mianowicie maszynę do szycia wraz z silnikiem i tym takim włącznikiem nożnym. I chciałbym zastosować ten napęd z tego silnika do napędzania tej korowareczki. Zobaczymy, czy to się uda, czy się plan powiedzie. Sprawdźmy sobie jeszcze najpierw, ile mnie ten napęd kosztował. Kupowałem to na złomie, gdzie mi liczyli za dwa pięćdziesiąt. Wiem, że na Allegro można kupić cały zestaw taki nowy, ale to już trzeba dać osiemdziesiąt osiem złotych. A mnie koszt wyniósł, jak widzicie, trzy siedemdziesiąt pięć, waży dokładnie półtora kilograma. Więc yy, spróbujemy to jakoś ugryźć, żeby się udało. Najpierw musimy ją odkręcić. I już będzie problem, bo <clears throat> z tego co pamiętam, to ta śruba już była rąbnięta. Ale to nic. Robimy to sposobem. I okej. Silniczek, fajnie by było.
Kurczę, nawet powiem Wam, że <clears throat> na niewielkiej podkładce dałoby radę zrobić bezpośrednie przełożenie. Pytania, jak ta roleczka. Ok. Rolka ma średni, y, otwór średnica dziewięć pięćdziesiąt siedem. A tutaj ile mamy? Śruba wystawała jest dziewięć milimetrów z haczkiem niewielkim i tu tak samo. Więc wychodzi, że da się nasunąć. Zobaczcie, dałoby się bezpośrednio nasunąć i byśmy przełożyli napęd bezpośrednio na korowareczkę. Można by dwie blachy dać, żeby umocować kątowniki takie płaskie, żeby przykręcić ten silnik. Pytanie, w którą stronę on będzie chodził. Robimy eksperyment. Dałoby radę w ten sposób zrobić. Elektrykę można by było przenieść, ale ze względu na to, że nie wiem, czy ten silnik będzie mi służył do tej korowarki, nie chciałbym rozwalać go. Więc jeżeli zda, zda egzamin, to będziemy mogli dopiero myśleć. Na razie myślę, że bezpiecznie będzie tak, tak już nie, tak nie bardzo. Więc zrobimy tylko tak. Kabelki będą wychodziły obok, nie będą nas uderzały. Więc myślę, że tak to będzie wyglądało. Jeżeli byśmy nabili delikatnie, tylko może wystarczyłoby mieć jakąś tulejkę dziewięciomilimetrowym otworem.
No i zobaczcie, mamy już umiejscowione to. <clears throat> Nie wiem, czy nie będzie bicia. I testujemy. Wychodzi, że jest wszystko ok. Więc tak, będziemy mocować korowareczkę, będziemy mocować ten silnik. W miarę na stałe, ale to tak jeszcze będzie prowizorka. No i próbujemy korować kabelki. Jeżeli to zda egzamin, to będzie prosty patent za niewielkie pieniądze do usprawnienia mojej produkcji miedzi błyszczącej, bo jednak e, miedź opalana jest tańsza, miedź błyszcząca, która jest z kabelków, jest o wiele droższa, znaczy o wiele. Relatywnie jest droższa, więc e, szkoda by było miksować różne rodzaje miedzi. Nawet żeby zyskać dwa złote na kilogramie, to przy dziesięciu kilogramach mamy dwadzieścia złotych, tak? Ja powiem Wam, że niedawno zacząłem dopiero miedź właśnie segregować pod względem błyszcząca, nie błyszcząca, no bo zawsze to jakiś dodatkowy grosz wpadnie. No to co, mocujemy.
Niestety nie mam blaszek kątowych, więc myślałem, że może zrobię, <clears throat> przymocuję to obejmą. Mam taką obejmę z przedostatniej rozbiórki jakiejś. Zrobimy dwa otwory. <clears throat> Przerzucimy ją i może da, zda egzamin. Mówię, to będzie prototyp dziewięć milimetrów. Byśmy przykręcili na stałe, na mocno i byśmy mogli zacząć korować. No dobra, eksperymentujemy dalej. <clears throat> No i wygląda na to, że mamy to wszystko umocowane. Jeżeli byśmy przełożyli jeszcze elektrykę w przyszłości niedalekiej, ze względu bezpieczeństwa. Tutaj zasilanie. I jakby się to sprawdzało. Róbmy eksperyment. No to czas eksperyment zacząć.
No to był wystrzał jak z pistoletu. No, kabelek obkorowany. <clears throat> Sprawdźmy dłuższy. No i powiem Wam, że moc silnika jest jednak za słaba. Trzeba sobie pomagać. Na dłuższym kabelku niestety nie sprawdza się jak krótkie. Z krótkimi nie ma problemu. Dłuższe kabelki niestety e, silnik się dusi i prawdopodobnie się spali. <clears throat> Więc musimy znaleźć chyba inny silnik, mocniejszy. Ale nie poddajemy się. No niestety ten silnik się nie nadaje, ale mam kolejny pomysł. Kolejnym pomysłem to zobaczcie. Jest to mechanizm od e, maszynki do mięsa. Z tej strony jest silnik, dużą ma prędkość. Tu mamy przekładnię zmniejszającą. No i postaramy się to wszystko tak sklecić, podłączyć i jeżeli się sprawdzi. Maszynka do mięsa musi na pewno mieć dużą moc. Mały tutaj obrót jest. Może trochę za mały, ale jeżeli by funkcjonowała, moglibyśmy się tutaj posiłkować czymś takim. Poza tym mechanizm maszynki prawdopodobnie mógłby mi służyć do młyna kulowego. Ale to będzie w następnym odcinku. W tym podłączamy korowarkę. W takim razie zamiast do silnika od e, maszyny do szycia po ten mechanizm.
Wpadłem na taki pomysł, bo potrzebuję tutaj przedłużki. Taka nasadka pięć szesnastych wchodzi idealnie. To kółeczko, które było z silnika, weszłoby w tą nasadkę, ale musieliśmy tutaj nawinąć troszkę taśmy izolacyjnej. I to właśnie w całości, jak widzicie, byłoby idealną przedłużką do tego mechanizmu. Więc tylko tak, wystarczy podnieść tą korowarkę na większą wysokość, bo cały ten mechanizm zwalniający jest dość wysoko umocowany. I jeżeli go ustabilizujemy i będzie działała korowarka pod względem mocy, to możemy teraz całą tutaj tą elektrykę typu właśnie włączniki cofania wyjąć z tego, z tej obudowy po tej właśnie maszynce do mięsa, umocować na jakimś panelu, cały mechanizm zabudować i mielibyśmy korowarkę elektryczną z odpadu. Więc mocujemy. Nie będę Was zanudzał szczegółami, zobaczycie, jak to będzie wyglądało po umocowaniu. Tak na szybko dobrałem odpowiednią w miarę wysokość i teraz ten mechanizm trzeba mm, ustabilizować. Myślę, że znowu użyję tej obejmy, która była do ustabilizowania tamtego silnika, po prostu wiercąc kolejne dwa otwory w tej desce i skręcimy to. I jeżeli to się powiedzie, ten plan, korowarka powinna działać. No oczywiście, jeżeli zacznie działać, będzie można profesjonalniej to wszystko zabudować jakąś sklejką, płytą, żeby chodziło cichutko, żeby były otwory cyrkulacyjne dla powietrza, umiejscowienie włącznika. No ale tematem filmu jest właśnie, żeby zamontować napęd elektryczny do korowarki ręcznej, więc e, idziemy w tym temacie. No i zobaczcie, mechanizm umocowany na sztywno. <clears throat> Chodzi to bardzo głośno, przyznaję. Musimy pomyśleć na wygłusze, o, nadwygłu-, o wygłuszeniu. Ale sprawdźmy, jak to chodzi.
Nie ma biegu wstecznego. Ok, będzie chyba. Jest bieg wsteczny. No i <clears throat> zobaczmy, jak to działa. No i co? Nacięcie mamy na przewodzie. E, czyli moc jest odpowiednia. Zobaczcie. Przewód obrany. Może było minimalnie jeszcze obniżyć nóż, bo te przewody akurat są z dławików dość starych. I jeszcze tej miedzi tam dawali dużo, ale okej. A więc tak, prototyp numer dwa z maszynki, z mechanizmu maszynki do mięsa się udał. To jest wersja robocza. Teraz pozwólcie, że zastosujemy rozwiązania profesjonalne, ale to już będzie następny odcinek. Będzie krok po kroku. No co, nie będziemy mogli sobie pozwolić na przykład na tą złączkę z taśmy, z taśmy do izolacji przewodów. Ona jest miękka, no wiadomo, wyrobi się. Łącznik musi być z czegoś mocniejszego. I tym zajmiemy się w którymś z kolejnych odcinków. Zabudujemy sobie całą korowareczkę. Dość profesjonalnie może to zrobimy, żeby była ładnie zabudowana, wyciszona jak się da. Ale na tą chwilę widzę, że mechanizm maszynki do mięsa zdaje sobie rewelacyjnie sprawę. I ten mechanizm zmniejszający, który jest w niej, podejrzewam, że będę musiał teraz skupić się na punktach złomu, czy różnych znajomych, którzy mają takie maszynki do uszkodzone, same te mechanizmy. Silnik może być spalony, silnik ja sobie załatwię. Same mechanizmy zmniejszające do młynów kulowych, właśnie do korowarek, innych rzeczy będą zdawać egzamin. No a jak widzicie, Da się zrobić korowarkę elektryczną. No i to jest fajna sprawa. Jeszcze możemy oczywiście zrobić sobie sterowanie tym włącznikiem nożnym, ale mi się zdaje, że tu aż takiej potrzeby nie byłoby. Po prostu mamy masę przewodów, włączamy, używamy, zapominamy. Dobra, mam nadzieję, że podzielicie mój entuzjazm, że da się coś takiego zrobić. A następny film, który będę robił, no to już będziemy robić to dość w sposób profesjonalny. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego weekendu. Cześć.